Halo, witamy Państwa. Ten mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Ciekawe, jak zaprezentują się oba zespoły.
Dzisiaj Atletico Madryt gra przeciwko P S V Eindhoven. Zanim stadion nazwano imieniem Vicenta Calderona, zwał się Estadio Manzanares z racji bliskości rzeki o tej samej nazwie.
Jedną z najciekawszych i najbardziej spektakularnych cech stadionu jest tunel przechodzący pod jedną z widowni, w którym biegnie autostrada M trzydzieści.
Teraz możemy się przyjrzeć dzisiejszemu ustawieniu piłkarzy Atletico Madryt. Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa z zawodnikami równomiernie zabezpieczającymi wszystkie sektory boiska. Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy ze środkowym napastnikiem, do którego piłki dogrywać będą skrzydłowi i trójką w środku pola. Fani P S V Eindhoven określają sami siebie dość ciekawym przydomkiem, a mianowicie rolnicy, po holendersku Boeren. Wynika to z tego, że Brabancja, z której wywodzi się P S V, jest regionem typowo rolniczym.
Jako inną ciekawostkę dodam, że żaden z piłkarzy P S V nie gra nigdy w koszulce z numerem dwanaście. To symboliczny numer zarezerwowany dla kibiców. Zresztą także u nas się to zdarza, na przykład w Lechu Poznań.
Pierwsza akcja w tym meczu właśnie zaczęli. Willems. Moreno. Guardado. Koke. Felipe Luis. Koke. Raul Garcia. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Juan Fran. Raul Garcia. Proper. Willems. Lestienne. Blisko pole karne, może strzelać. P S V Eindhoven za moment rozpocznie grę z rzutu rożnego.
Dośrodkował! Bruma. Guardado. Ale znakomicie! Ten atak był zbyt szybki dla jego kolegów z drużyny. Raul Garcia. Koke. Carrasco. Martinez. Griezmann. Dobrze dograł. Wybijają teraz do przodu. Z rzutu rożnego grę wznowi Atletico. Piłka wychodzi poza boisko, będzie wznowienie od bramki. Godin. Strata w środkowej strefie boiska. No już blisko pole karne. Może być groźnie. Będzie okazja dla P S V Eindhoven. Rzut rożny. Będzie strzelał? Strzelił, ale bardzo niecelnie.
Willems. Lestien. Narsingh. Rozejrzał się, nie chce grać sam. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Spójrzmy, dośrodkowanie. Świetna obrona bramkarza. Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. Juan Fran. Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. Raul Garcia. Willems. Proper. Raul Garcia. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Przed nami przerwa. Żaden z zespołów nie zdołał wypracować do przerwy wyraźnej przewagi.
Może coś się zmieni w drugiej połowie, ale obie drużyny grają dzisiaj na podobnym poziomie, zgodnie zresztą z oczekiwaniami.
Już za chwilę dalszy ciąg piłkarskich emocji na Estadio Vicente Calderón. Kibice już na swoich miejscach. Zaczynamy. Raul Garcia. Felipe Luis. Martinez. Griezmann. Będzie szansa na bramkę. Świetnie piąstkuje. Raul Garcia. Ależ pięknie.
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów. Po interwencji przy pierwszym strzale piłka wróciła do gry i przy dobitce bramkarz był już bezradny.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Może dzięki tej bramce zmieni nam się to widowisko.
Es un gol del Atlético de Madrid.
Do tej pory nudy, nudy i jeszcze raz nudy.
En el minuto cincuenta y tres, número ocho, Raúl García.
Lestien. Willems. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Dobrze, wbiega na wolne pole. Griezmann! Świetnie interweniuje. Piłka opuszcza boisko. Będzie rzut rożny dla Atletico. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca. Zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. Strzela! Tuż obok bramki.
Se está produciendo un cambio. Entra en su lugar con el cinco, Thiago.
Prowadzą w drugiej połowie. Trener decyduje się na zmianę. No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu.
Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Raul Garcia. No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
Bruma. Spójrzmy na statystyki i zobaczmy posiadanie piłki.
Żaden z zespołów nie przeważał wyraźnie, gra bardzo wyrównana.
Wymieniają piłkę między sobą. Czy utrzyma się przy piłce? Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego.
El gol se defina que se produzca un cambio.
Mamy zmianę, a na naszych ekranach w tym czasie powtórka jego bramki. Daleko wybijają. Felipe Luis. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Przejmuje piłkę na skrzydle. P S V Eindhoven wznowi grę od rzutu z autu. Willems. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Przyjęcie bardzo słabe i strata piłki. Marny występ tego zawodnika, nie błysnął dzisiaj.
Wydaje się, że miał wyjątkowo zły dzień. Miejmy nadzieję, że do kolejnego spotkania zdąży się otrząsnąć.
Jeszcze osiem minut do końca regulaminowego czasu gry. Juanfran. I Atletico Madryt od rzutu z autu.
Martinez. Thiago. No, zażegnali niebezpieczeństwo. No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice ze wszystkich sił wspierają swój zespół. Może jeszcze zachęcą swoich ulubieńców do podkręcenia tempa i zmiany wyniku.
Thiago. No, strzela! Ależ niecodzienna sytuacja. Piłka odbita od bramkarza. Wpada do siatki. Należało się im. Spotkanie mieli już i tak wygrane, ale nie zamierzali przestać strzelać.
A kto wie, różnica goli może ostatecznie okazać się decydującym czynnikiem na koniec rozgrywek.
Spójrzmy na to z innego kąta. Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Williams. Thiago. Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. Jak oceniasz grę Griezmanna w dzisiejszym meczu?
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.
Raul Garcia! Ależ pięknie! Dobrze, wbiega na wolne pole. Griezmann! Świetnie interweniuje. Piłka opuszcza boisko. Będzie rzut rożny dla Atletico.
Jago. No strzela! Ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki.